Witamy Was bardzo serdecznie na kanale Miłe Rzeczy. Dzisiejszy odcinek będzie co prawda o liliach drzewiastych, ale spójrzcie na ten klon rosnący tutaj obok mnie. Wyglądają teraz niesamowicie. Klony japońskie, klony palmowe przebarwiają się na ogniste, teraz czerwienie i pomarańcze. Oczywiście, jeżeli macie ochotę na odcinek o moich klonach, które rosną w ogrodzie, nagrałam taki odcinek o moich najpiękniejszych odmianach. Dzisiaj będziemy opowiadać o liliach drzewiastych. Jest listopad, ale to ciągle czas, kiedy możemy je sadzić. Tym bardziej jest piękna pogoda, jest ciepło, więc zabierzemy się do sadzenia lilii drzewiastych. Zapraszam. Od kiedy wprowadziłam lilie do swojego ogrodu, co roku dosadzam coraz więcej nowych odmian. Są to rośliny, które super się sprawdziły w moim ogrodzie, fenomenalnie rosną i są naprawdę bardzo łatwe w uprawie. W tym razem przyjechała do mnie kolejna paczuszka z kolejnymi odmianami, a o moich ulubionych odmianach powiem Wam już za chwileczkę. Teraz przyjechała do mnie, będę dosadzać jeszcze kilka cebulek lilii Pretty Woman. Jest to przepiękna lilia, ma ogromne białe kwiaty i takie żółte pręciki. Naprawdę polecam Wam tę lilię, jest niesamowicie piękna. Kolejne lilie to Friso, Scheherazada i lilia Frido, chyba tak się nazywa. Jeżeli chodzi o uprawę lilii, wystarczy, że spełnimy dwa podstawowe warunki. Gleba, czyli musi być to gleba, tak jak w przypadku innych roślin cebulowych, przepuszczalna, bo wiadomo, że jeżeli mamy ciężką glebę, nie będą rosły, bo mogą nam zgnić te cebule. No i odpowiednie stanowisko. Lilie drzewiaste nie lubią ostrego słońca. Zauważyłam, że najlepiej rosną w półcieniu. Listopad jest świetnym momentem na to, żeby jeszcze posadzić lilię w ogrodzie. Tak przełom września i do końca listopada, tym bardziej jeżeli jest ładna pogoda, jeżeli gleba jest nagrzana, spokojnie możemy te lilie sadzić do końca listopada. Podobnie zresztą jak inne cebulowe, jak na przykład czosnki czy tulipany. O liliach drzewiastych nagrałam Wam już kilka odcinków, więc takie wiecie szczegóły, jak uprawiać, jakie warunki trzeba spełniać, to cofnijcie się do tych poprzednich odcinków i tam sobie wszystko możecie się wszystkiego dowiedzieć.
Lilie drzewiaste, w przeciwieństwie do orientalnych, bez problemu możemy sadzić w listopadzie. Orientalne są o wiele bardziej delikatne, więc mogłyby nam podmarzać. I czegóż my tutaj potrzebujemy? I oczywiście, jak w przypadku czosnków czy tulipanów, niezbędnym narzędziem do sadzenia cebul jest wiertarka. 20 razy szybciej sadzi się cebulę z użyciem takiego sprzętu niż wiercąc dołki jakąś taką sadzarką czy łopatą. Lilie drzewiaste sadzimy na trzykrotną wysokość cebuli, dwukrotną, trzykrotną wysokość cebuli, tak samo jak czosnki czy tulipany. Sadzimy je w lekkiej ziemi, jeżeli gleba jest gliniasta i ciężka, wtedy na dno dołka wysypuję kompost lub torf. No to lecimy. Przed obeliskiem posadzę 3 egzemplarze lilii Pretty Woman, mojej ulubienicy. I tuż przed tą różyczką, która ma delikatny różowy kolor, również posadzę dwie ciemniejsze odmiany. Lilie drzewiaste, podobnie jak czosnki czy tulipany, przed posadzeniem obsypuję mączką bazaltową. Mączka bazaltowa to świetny wynalazek, ponieważ po pierwsze mam wrażenie, że nornice się nie dobierają do tych cebul, a po drugie mączka bazaltowa zapobiega chorobom grzybowym, zabezpiecza cebulę przed chorobami grzybowymi. Lilie drzewiaste to naprawdę ogromne rośliny. One potrafią osiągnąć rozmiary nawet do 2,5 metra. I odległości, jakie powinniśmy zachować między cebulami, to minimum 20 cm, ponieważ one z roku na rok rozrastają się coraz bardziej. Takie apogeum swoich możliwości osiągają w trzecim, czwartym roku uprawy. Ja lilie przesadzam co 7 lat. Dlatego bardzo je lubię, że nie muszę się nimi martwić, nie muszę ich wysadzać, nie muszę ich przesadzać wcześniej, tylko one sobie rosną i z roku na rok są coraz piękniejsze. I tak jak mówiłam, sadzimy je na taką dwukrotną, trzykrotną wysokość cebuli. Oczywiście po posadzeniu lilii koniecznie sobie zaznaczcie miejsca, w których to zrobiliście, bo do wiosny, wiadomo, można zapomnieć.
Jeżeli chcemy mieć pewność, żeby nasze lilie nie przemarzły, możemy warstwę ziemi przykryć jeszcze kompostem czy jakimiś zrębkami, tak dosyć grubo przyłożyć i wtedy na 100% nic się im nie stanie. To są wbrew pozorom odporne rośliny, tak jak powiedziałam, w przeciwieństwie do lilii orientalnych, lilie drzewiaste naprawdę są twardzielkami. A przy okazji chciałabym Wam powiedzieć, że zaczęłam wykopywać moje dalie. Mimo iż przymrozków nie było, to jednak potrzebuję miejsca na nowe rośliny i zaczęłam je usuwać. I tutaj mam karpę dalii talerzowej Cafe au lait. Wykopałam ją, przycięłam te łodygi, odwrócę ją tak na jakieś 2-3 dni do góry kołami, żeby ta woda, która jest w środku, żeby ona nam tutaj obciekła. I potem będę je przechowywać. Jakiś czas jeszcze potrzymam je w kotłowni, a następnie będę pakować do skrzynek i przesypywać perlitem. I co roku tak właśnie robię i to mi się całkiem fajnie sprawdza. A jak przycinamy lilie drzewiaste, kiedy przekwitną? W tym momencie jest listopad i wyglądają mniej więcej tak, a więc ślad po ich spektakularnym kwitnieniu już właściwie nie ma śladu. I przycinam je następująco. Kwiaty, czyli górę, przekwitnięty kwiatostan przycinam zaraz po tym, jak przekwitnie. Natomiast jeśli chodzi o pędy główne, o te łodygi, z przycinaniem czekam, wstrzymuję się. Czekam właśnie do listopada, kiedy staną się takie brzydkie, żółte i kiedy te siły witalne zejdą już w dół do cebuli, wtedy możemy przycinać. I przycinam je tuż przy samej ziemi, ale nie do końca tak przy samej. Zostawiam około 5 cm, żeby wiosną, kiedy będę tutaj robić jakieś prace porządkowe lub będę wsadzać jakieś nowe rośliny, żebym wiedziała, gdzie one rosną. I zobaczcie, tutaj była jedna cebulka wsadzona i mam ich już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć nowych lilii. W zeszłym roku myślę, że to jest dwuletnia cebula i po 2 latach już mi się fajnie rozrosła. Jeżeli chodzi o rozmnażanie, dzielenie, nawożenie, uprawę lilii, w opisie do tego filmu podeślę Wam link i tam znajdziecie cały przegląd właśnie, jak uprawiać i jak rozmnażać, dzielić lilie drzewiaste. I tak jak powiedziałam, przycinamy sobie teraz tutaj i zostawiamy około 5 cm od ziemi. Lilie im dłużej z roku na rok rosną, tym robią się takie grubsze te pędy, mocniejsze i piękniej kwitną. Jeśli chodzi o dzielenie lilii, Ja robię to tak co 6, co 7 lat. Oczywiście, jeżeli w tym momencie zapomnicie przyciąć tych pędów, które już są brązowe czy takie przebarwione, <clears throat> nic się nie stanie, możemy to zrobić wiosną, ponieważ jak przyjdzie mróz, to te zielone pędy czy te brązowe pędy, one i tak zupełnie przemarzną, padną, a nowe sadzonki, nowe pędy będą wybijać z ziemi. Koniecznie podzielcie się ze mną waszymi ulubionymi odmianami. Bardzo chciałabym poznać wasze opinie, jakie są wasze ulubione lilie drzewiaste, bo wtedy będziemy się mogli wymieniać naszymi spostrzeżeniami. Jeżeli chodzi o moje ulubione odmiany, to ja tutaj, jeśli chodzi o lilie białe na przykład, to podałabym Wam Pretty Woman, tak jak mówiłam, jest to chyba moja faworytka, i lilia White Ice, chyba tak się nazywa. Jeżeli chodzi o lilie różowe, w takim delikatnym kolorze różowym, pudrowym, jest to lilia Dolce Gabbana, a w kolorach żółtych to lilia Honey Moon. Także piszcie mi w komentarzach, jakie lilie jeszcze mi polecacie, bo znając życie w kolejnych latach pewnie będę ich wprowadzać jeszcze więcej, a jak kwitną te, które dzisiaj sadziłam, no to oczywiście pokażę Wam w kolejnym sezonie. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje dzisiejsze wideo Wam się podobało. Osoby, które już uprawiają lilie drzewiaste, podzielą się ze mną w komentarzach informacjami, jakie odmiany posiadają. Natomiast osoby, które być może jeszcze nie wprowadziły tych roślin do swoich ogrodów, że ten film Was zainspirował i zachęcił do uprawiania lilii drzewiastych, które tak naprawdę są bardzo proste w uprawie. Zachęcam oczywiście do subskrybowania tego kanału, zachęcam do lajkowania i widzimy się już za kilka dni. Do zobaczenia!